Kamera! Co? Uwaga! Jedziemy? Dawaj!
Generalnie w piłce nożnej każdy aspekt ma bardzo duże znaczenie, także i, i, i jakby ten motoryczny, taktyczny, techniczny, mentalny, więc dzisiaj tak naprawdę wszystko idzie w, jakby w całości. No i ma na pewno duże znaczenie, bo, bo gdzieś tam to przygotowanie motoryczne jest dzisiaj istotne. Piłka generalnie idzie do, do przodu pod takim kątem właśnie fizycznym i, i, i tutaj trzeba być naprawdę dobrze przygotowanym, żeby gdzieś sprzedać te z kolei umiejętności piłkarskie, bo, bo, bo bez tego ani rusz. Także tutaj myślę, że świadomość zawodników jest pod tym kątem bardzo, bardzo duża i poza, poza gdzieś tam treningami, które my proponujemy, zawodnicy też czas gdzieś tam spędzają przed treningami, po treningiem na, na, na trening czy prewencyjny, czy, czy, czy ewentualnie gdzieś tam jeszcze pracują nad tymi niedostatkami i, i, i to jest dzisiaj na pewno istotne.
Wydaje mi się, że ogólnie trening motoryczny w obecnych czasach jest bardzo ważny. Wszyscy widzą, na jakim poziomie jest Zachód, czy, czy te wszystkie najlepsze ligi na świecie i, i po prostu każdy z piłkarzy jest na tyle świadomy, że chce wyglądać jak najlepiej pod względem i motorycznym, i, i piłkarskim, a, a każdy trening stricte siłowy czy, czy szybkościowy na boisku zawsze pozwoli tam dodać tą jedną cegiełkę do performance'u na boisku.
Bardzo często jest tak, że szczególnie ci zawodnicy, którzy mniej grają, to, to, to też gdzieś tam staramy się zaoferować, zaoferować im treningi dodatkowe, wyrównawcze, gdzie też pracujemy nad, nad tym aspektem techniczno-taktycznym, co, co też jest na pewno bardzo ważne, istotne, bo też gdzieś tam zawodnicy, którzy mają mniej minut grania, no gdzieś, gdzieś trzeba wykorzystać ten moment, żeby, żeby też popracowali.
Zawodnicy, którzy e, potrzebują dołożyć e, troszeczkę, czy to na siłowni, czy, czy nawet na boisku, a, a na szczęście e, trener e, nie ma z tym żadnego problemu, a, a wręcz przeciwnie. E, sam też zachęca i, i pozwala na to.
Tak często korzystałeś z tego typu zajęć?
Mhm, tak, tak. Kilka razy miałem okazję trenować właśnie z trenerem Kacprem indywidualnie na boisku.
Wczoraj miałeś okazję obserwować mecz w Wodzisławiu Puszczy Niepołomice. Jakie wnioski, jakie, jakie obserwacje z trybun?
Ja myślę, że, że w tym zespole też w porównaniu do tamtego sezonu nie zmieniło się zbyt wiele, bo, bo generalnie też gdzieś tam personalnie ten zespół bardzo podobnie wygląda. Doszło tam kilku zawodników na pewno nowych, natomiast jeżeli chodzi gdzieś tam to o ten pierwszy skład, no to wielu zawodników z poprzedniego sezonu, Ten styl tego zespołu się jakoś tam szczególnie nie zmienił, więc myślę, że możemy się spodziewać gdzieś takiej bardzo podobnej Puszczy z tamtego sezonu, czy z końcówki tamtej, tamtej rundy. Generalnie zespół zorganizowany, grający gdzieś tam przyjmujący w średnim czy, czy w niskiej obronie i, i, i na pewno groźni, jeżeli chodzi o gdzieś tam o kontratak, groźne stałe fragmenty gry. Także generalnie widać, że, że przede wszystkim jako, jako zespół funkcjonują bardzo dobrze na boisku, no ale też na pewno gdzieś tam zawodnicy są też zawodnicy, na których trzeba gdzieś tam szczególną tą uwagę też zwrócić.
Z tego co wiem, to jest na pewno zespół bardzo mocny fizycznie i, i nie będzie to na pewno łatwe spotkanie, ale, ale liczymy, że, że przeciwstawimy się temu i, i zagramy dobre spotkanie i co najważniejsze, dopiszemy sobie trzy punkty.
Ostatnie pytanie o sytuację zdrowotną. Co z Wołkowiczem, co z Nowakiem?
Trenują indywidualnie pod okiem w tym momencie Leszka, więc powoli gdzieś tam wracają do tych treningów. No na pewno jeszcze troszkę musimy na nich poczekać, ale, ale na szczęście aż tak poważnie gdzieś tam nie, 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 nie jest, jak jakby się mogło na początku wydawać, więc z tego przede wszystkim jesteśmy zadowoleni i, i, i czekamy, aż wrócą do pełni zdrowia.